Cześć! Nie uwierzycie, co się stało. 25 października spakowałam plecak, kupiłam bilet w jedną stronę i przeprowadziłam się na Wyspy Kanaryjskie. Jeżeli chcecie wiedzieć dlaczego, gdzie i za ile, to dobrze trafiliście. Witam Was na kanale Wałkowanie Świata i zapraszam.
Be free with me. Be free.
Jestem pewna, że zastanawiacie się, co takiego uderzyło jej do głowy, że postanowiła się przeprowadzić. A odpowiedź jest prosta. Pandemia. Na 2020 rok miałam mnóstwo bardzo fajnych podróżniczych planów. To miał być naprawdę dla mnie przełomowy rok. I co się okazało? Że wprowadzono lockdown i w zasadzie prawie przez pół roku nie mogłam się nigdzie ruszyć. To bardzo źle odbiło się na mojej psychice. Jest gdzieś we mnie głęboko zakorzenione takie poczucie wolności, którego nie mogę stracić, bo dopada mnie wtedy depresja. Więc postanowiłam, że jeżeli teraz w Europie ma być druga fala, to ja chcę ją spędzić w innym miejscu. Bo jeżeli ona przyjdzie nawet tutaj, to będzie coś innego, coś nowego. To będzie dla mnie możliwość i tak odkrywania czegoś, czego jeszcze nie znam, więc będę ją w stanie lepiej przetrwać. A dlaczego akurat wybrałam Wyspy Kanaryjskie, to za momencik. Kiedy zastanawiałam się nad nowym miejscem do osiedlenia się, to były takie dwa warunki, które chciałam, żeby były spełnione. Po pierwsze, musiała być dobra pogoda i po drugie, góry i miejsca wspinaczkowe. Te oba warunki są spełnione tutaj, dlatego że Wyspy Kanaryjskie są zwane Wyspami Wiecznej Wiosny. Tutaj średnia roczna temperatura to jest 21,2 stopnia Celsjusza, więc naprawdę nie ma na co narzekać. Mamy początek listopada, jest w tej chwili 25 stopni. Za mną ocean, ludzie plażują, kąpią się, jest ciepło i przyjemnie. A ta druga rzecz, góry i miejsca wspinaczkowe, no oczywiście też tutaj są. Są nawet całkiem wysokie szczyty, bo najwyższy szczyt Wysp Kanaryjskich to jest prawie 4000 metrów. Jest się gdzie powspinać. I nie bez znaczenia był też fakt, że udało się kupić tutaj tanie bilety. Bilet w jedną stronę na Kanary kosztował mnie 30 euro. Co poza tym, tak jak wspomniałam, ocean, dosyć bliskie odległości, więc jednego dnia jesteście w stanie się wspinać i przejechać sobie jeszcze nad ocean i wykąpać się w Atlantyku. No to brzmi naprawdę fantastycznie.
Dla tych, którzy nie wiedzą, Wyspy Kanaryjskie są archipelagiem 7 takich głównych, większych wysp, które znajdują się na Oceanie Atlantyckim, na szerokości geograficznej takiej jak południe Maroka, lub jeżeli ktoś z Was uznaje taki kraj jak Sahara Zachodnia, to właśnie mniej więcej tam. Do brzegów Afryki, od brzegów Afryki oddziela nas 150 km i tak patrzę, żeby Was nie skłamać, one znajdują się tam. <laughs> Natomiast do brzegów Europy 1350 km, więc w tej chwili jesteśmy znacznie bliżej Afryki niż Europy. Ale jest to nadal Europa. Wyspa jest hiszpańska, jest tutaj waluta euro, język urzędowy hiszpański, a godzina, strefa czasowa taka jak w Anglii albo Irlandii. Zaraz zerknę tutaj, którą mamy godzinę. U mnie jest godzina 10, u Was więc jest w tej chwili godzina 11.
Que dure siempre esta casualidad. Es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigos, ser tan buen amantes, baby, un poquito más.
Ja jestem na wyspie o nazwie Gran Canaria. Dlaczego akurat tutaj? Powielę to, co mówiłam. Nie bez znaczenia jest pogoda. Ta wyspa jest jedną z wysp, które leżą najniżej, więc jest tutaj bardzo ciepło. Poza tym są tutaj góry i rejony wspinaczkowe. Takich głównych rejonów wspinaczkowych jest 13. Kto bywał na Wyspach Kanaryjskich, wie, że również Teneryfa jest bardzo fajnym miejscem i do wspinania, i do łażenia po górach, ale tam już byłam, a zależało mi na miejscu, którego jeszcze nie widziałam i które mogłabym eksplorować na nowo, dlatego wybór padł na Gran Canarię. Poza tym, co jest ważne też i bardzo ciekawe, Gran Canaria zwana jest kontynentem w miniaturze i oznacza to ni mniej, ni więcej, a to, że jest tutaj olbrzymia różnorodność krajobrazów. Jest naprawdę co robić. A przekonacie się o tym w filmach, które planuję dla Was zrobić. Jakie to będą filmy? Zastanawiam się, czy Wam powiedzieć. <laughs> Uchylę Wam rąbka tajemnicy odnośnie filmów, jakie planuję zrobić. Oprócz tego, że będą to takie zwykłe vlogi z życia. O tym, jak tu się żyje, jakie są ceny, jak pandemia i COVID wpłynęły tutaj na turystykę i życie na Gran Canarii, to musicie wiedzieć, że Gran Canaria jest doskonałym miejscem do obserwacji nocnego nieba i ma dużo wspólnego z lotami w kosmos. Ale co dokładnie, to dowiecie się właśnie z filmu. Czekajcie, bo leci mi tutaj helikopter.
Nie wiem, czy udało Wam się go zobaczyć. Ostatnimi czasy lata tutaj bardzo dużo helikopterów, a jest to związane z tym, że nastąpił bardzo duży ruch imigracyjny. W ostatni weekend na wyspę przybyło 1500 nielegalnych imigrantów z Afryki. Myślę, że to jest też dosyć ciekawy temat, o którym chciałabym Wam opowiedzieć. No okej, to może tyle tego, albo jeszcze coś, bo jestem tutaj niedaleko portu w Puerto Rico, w miejscowości, w której mieszkam, i stąd wypływają niemal wszystkie rejsy na obserwacje, do obserwacji delfinów i wielorybów. Więc na pewno zobaczycie też filmik o tych przecudnych zwierzakach. Mimo tego, że jest dopiero 10 rano, to robi się tutaj już bardzo ciepło i słońce mi mocno przypieka, więc przeniosę się w troszeczkę inne miejsce. Pokażę Wam miasto, w którym mieszkam. Najlepiej będzie to zrobić z punktu widokowego, żebyście mogli je zobaczyć z góry, więc zapraszam Was teraz, żebyście poznali Puerto Rico de Gran Canaria. Jesteśmy teraz w okolicy plaży Puerto Rico, a idziemy dokładnie tam, na szczyt tego wzgórza. No bo gdzie indziej mogłabym mieszkać, jak nie w najwyższym punkcie tego miasta. Jesteśmy już prawie na samym szczycie. Przede mną punkt widokowy, roztacza się stąd naprawdę niesamowity widok na całe miasto. Za chwileczkę Wam go pokażę, a póki co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego mój wybór padł na tę właśnie miejscowość, na Puerto Rico. Jest to miejscowość, która jest położona na samym południu Gran Canarii i jest uważana za najbardziej nasłonecznioną miejscówkę na wyspie. To chyba tłumaczy mój wybór. A teraz zobaczcie sami, jaki stąd roztacza się przepiękny widok. Jak możecie zobaczyć, Puerto Rico jest ulokowane na stokach dwóch wzgórz, które delikatnie opadają ku dolince. Na tych stokach wzgórz są miejsca noclegowe, hotele, apartamentowce, mieszkania.
A na dole jest takie miejsce rekreacyjno-usługowe. Począwszy tutaj od tego najdalej wysuniętego miejsca, jest to centrum handlowe, najnowsze centrum handlowe, jakie zostało tutaj wybudowane. Dalej jest kolejne centrum handlowe. Nieco dalej możecie zobaczyć piękny park z palmami. Jest tam również takie centrum rozrywki, mini-golf. Idąc dalej, kolejny park, basen i na końcu piękna plaża, która jest uważana za jedną z najładniejszych na wyspie. A teraz jeszcze tylko jeden zakręt i jesteśmy już u mnie w domu. Zapraszam Was, pokażę Wam, jak mieszkam i powiem Wam, ile mnie to wszystko kosztuje. Jeszcze zanim wejdziemy do domu, to mam takie dwie ciekawostki, o których lepiej będzie Wam opowiedzieć, kiedy jesteśmy na zewnątrz. Pierwsza z nich to to, że do naszego kompleksu mieszkalnego należy kort tenisowy i basen i są one ogólnodostępne. A druga rzecz to, że zaledwie 3 minuty od wyjścia z domu znajduje się koniec ulicy i początek szlaku trekkingowego. Przepraszam, bo jedzie mi tutaj coś. Początek szlaku trekkingowego. Tak więc można sobie wyjść, pobiegać bądź pospacerować po górach. Już prawie jesteśmy na miejscu. Kiedy dostałam informację, że będę mieszkać na -3 piętrze, obawiałam się, że będzie to jakieś mieszkanie w piwnicy za tą cenę, którą udało mi się tutaj wynająć. Na szczęście okazało się, że to mieszkanie ma bardzo fajny widok, a tu jest po prostu taka numeracja pięter. Zobaczcie, teraz jesteśmy na -1, basen, który widzieliście, jest na piętrze zerowym, a ja mieszkam na -3. W końcu dotarliśmy. Witam Was serdecznie w moim mieszkaniu, a ściślej mówiąc na jego tarasie, z którego roztacza się piękny widok na góry i na ocean i na pięknego białego gołębia, którego dostaliśmy w gratisie do tego mieszkania. Za chwilę Wam go pokażę, może się tutaj nie spłoszy za bardzo.
A tutaj dalej ocean i góry. Jeszcze na chwileczkę wróćmy do mnie, bo chciałabym Wam powiedzieć dwa słowa o tym mieszkaniu. To mieszkanie nie jest bardzo duże, ale to, co jest w nim fajne, to to, że ma dwa oddzielne pomieszczenia, z których można wyjść na taras. Tutaj mamy sypialnię, a tutaj studio z kuchnią. Mieszkanie jest w pełni wyposażone. Jest lodówka, kuchenka, garnki, naczynia, pralka, wszystko, co jest potrzebne przy takim długoterminowym wynajmie. Wielu z Was na moich mediach społecznościowych pytało, jaka jest cena mieszkań na Gran Canarii. Więc muszę Wam powiedzieć, że teraz w dobie pandemii, kiedy przyjechało tutaj bardzo mało turystów, obłożenie mieszkań nie jest takie duże, to można trafić na mieszkania, bardzo fajne mieszkania, do 800 euro. Jak się poszpera trochę głębiej, <laughs> to można trafić również na fajne zniżki i promocje. I tak nam się właśnie udało, bo my za to mieszkanie, które widzicie, i za media wszystkie, łącznie z internetem, no i tą możliwość korzystania z basenu i kortu tenisowego, płacimy w sumie 680 euro. To wszystko, co przygotowałam dzisiaj dla Was w tym filmie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda życie na Gran Canarii, to serdecznie Was zapraszam do oglądania, do subskrybowania kanału. Trzymajcie się ciepło, przesyłam dużo słońca. Pa!